Dzień dobry, witam Państwa z wystawy Okupacja Sowiecka 39-93, Park Leśny w Lubinie, Muzeum Historyczne. Moim Państwa gościem jest pan profesor doktor habilitowany Grzegorz Hryciuk, Uniwersytet Wrocławski. Dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, co się stało po 1945 roku. O demontażach już rozmawialiśmy, a teraz zostało tu wojsko. Wojsko na terenie Polski, ziem dzisiejszych zachodnich, czyli tego, co przejęliśmy od Niemców, na terenie Niemiec, na terenie Austrii, o czym mało kto pamięta, Węgier, Rumunii, aż prawie po Jugosławię. W czterech pancernych, bo ostatnio rozmawialiśmy o czterech pancernych, w czterech pancernych oni dosyć szybko wracają do domu, tak? Natomiast ile lat wracała armia sowiecka, Armia Czerwona do domu i dlaczego to tak długo trwało?
No, Armia Radziecka rzeczywiście przywiązywała się do miejsc, które zdobyła albo wyzwoliła. I rzeczywiście ten powrót trwał dość, dość, dość długo. Tym bardziej, że w wielu przypadkach, gdy wziąć pod uwagę wspomnienia na przykład dowódców i oficerów, to na tych misjach w krajach zaprzyjaźnionych, czy w krajach, że tak powiem, najpierw okupowanych, później w krajach zaprzyjaźnionych, żyło im się całkiem dobrze, całkiem lepiej, że tak powiem, ich status był znacznie wyższy niż status w samym Związku Radzieckim. Ale wracając do tej kwestii pobytu czy obecności Armii Radzieckiej w Europie Środkowo-Wschodniej, to wynikało z priorytetów i założeń polityki zagranicznej Stalina. A Stalin w pewnym momencie, chyba wydaje się, był zwolennikiem takiej tezy, że no, tam sięgają wpływy Związku Radzieckiego, gdzie swoją stopę postawił żołnierz Armii Czerwonej jeszcze w roku 1945. Co więcej, tam gdzie stacjonuje Armia Czerwona, Związek Radziecki ma również możliwość wpływania na kształt władzy, na kształt społeczno-polityczny tego państwa.
Czyli to, co się nie udało zrobić po 20 roku, bo Bitwa Warszawska uniemożliwiła im drogę na zachód, to zaczęli robić po 1945 roku.
Tak, tylko że można tutaj uznać, że po roku 1945 była to wyłącznie strategia obronna. Chodziło o stworzenie takiej rubieży, wysuniętej rubieży dla ochrony granic Związku Radzieckiego. Jakby to się nie wydawało dziwne, bo no widać było też pewne oczywiście takie ofensywne, że tak powiem, nastawienie, zwłaszcza u takich rozgrzanych zwycięstwem w roku 1945 dowódców, to jednak też w tym myśleniu, że tak powiem, radzieckim dużą rolę odgrywa trauma czerwca 1941 roku, jednak pewnego zaskoczenia strategicznego i tego, że Związek Radziecki ponosił klęski. Więc to myślenie było takie: nigdy powtórzenia lata 1941 roku, nigdy tego zaskoczenia i tę granicę należy odsunąć jeszcze dalej od tego jądra centrum Związku Radzieckiego. I rzeczywiście można powiedzieć, że większość spośród tych terenów, które w roku 1945 opanowała Armia Czerwona, znajdowała się pod radziecką kontrolą polityczną aż do czasów przełomu, aż do czasów 1989, 90, a więc upadku tego systemu sowieckiego i załamania się tego systemu jakby sojuszu i podporządkowania krajów Europy Środkowo-Wschodniej Moskwie. Co ciekawe, no, spośród obszarów, które Armia Czerwona nie zdobyła, no to są obszary, że tak powiem, części Turyngii, Saksonii, które zostały przekazane przez aliantów latem 1945 roku w zamian za wpuszczenie aliantów do Berlina i podział tego Berlina na trzy części. Trudno powiedzieć, na ile w roku 1945 przewidywano, czy wyobrażano sobie ten okres obecności radzieckiej, czy miało być to dziesięciolecia, czy raczej lata, bo na pewno nie miesiące, ale miał być to pobyt względnie trwały. Wojska okupacyjne w roku 1945, bardzo szybko, bo w maju 1945 roku, miały zostać przekształcone w takie wysunięte i stacjonujące poza granicami Związku Radzieckiego grupy wojsk Armii Radzieckiej.
To jest tak, między 45 a 56 roku właściwie w każdym państwie mamy do czynienia z takim bezumownym stacjonowaniem.
To w prawie każdym, bo za chwilę tutaj...
To właśnie w prawie każdym, tak? I trudno nam na bazie takich przypuszczalnych danych, bo archiwa sowieckie do tej pory są zamknięte albo niepełnie wykorzystane i tych danych nie do końca jesteśmy w stanie zebrać, to ile mniej więcej mogło stacjonować żołnierzy w poszczególnych krajach i jak to potem się przekładało już w budowę grup północnej, centralnej?
W roku 1945 to są rzeczywiście miliony żołnierzy Armii Radzieckiej. To jest ponad milion na terenie Niemiec. To są setki tysięcy na terenie Polski, Czechosłowacji, Węgier, Austrii, Rumunii czy Bułgarii. A do tego dodać jeszcze należy, oprócz samych żołnierzy Armii Czerwonej, przecież dowodzone jakby z trochę innego, że tak powiem, centrum decyzyjnego w Moskwie, jednostki NKWD, a później MWD, czyli resortu spraw wewnętrznych, resortu bezpieczeństwa, które zresztą odgrywały bardzo poważną rolę w stabilizacji tych nowych reżimów komunistycznych albo z dużym udziałem komunistów na terenach na przykład Rumunii, no, chyba najbardziej na terenie Polski, gdzie kilka dywizji NKWD, później MWD funkcjonowało to praktycznie do końca 1946 do roku 1947. Natomiast tutaj warto powiedzieć, że mimo tego, iż tych wojsk było bardzo wiele, według wstępnego szacunku, czy propozycji Żukowa, ten stosunkowo niewielki, centralny obszar Niemiec, ponad 100 tysięcy kilometrów kwadratowych, tam miało stacjonować 100 dywizji radzieckich. Praktycznie, że tak powiem, na nie wiem co, 20 obywatela Niemiec miał przypadać czerwonoarmista. Ze względu jednak na koszty utrzymania, ze względu jednak na potrzebę ulżenia trochę gospodarki, już w 1945 roku rozpoczęła się dość daleko idąca redukcja tych wojsk, która praktycznie trwała do roku 1947. W 1948 chyba osiągnęła swój taki najniższy poziom. Armia radziecka z poziomu około 12 milionów została zredukowana do poziomu niecałych 3 milionów i to widać było wyraźnie również wśród wojsk, bo teoretycznie jednostki Armii Czerwonej na terenie okupacyjnej strefy Niemiec, późniejszej Niemieckiej Republiki Demokratycznej, miały zostać zredukowane do dwustu kilkudziesięciu tysięcy żołnierzy. Po kilkadziesiąt tysięcy miało stacjonować również w innych rejonach. Czasami na liczebność tych wojsk jednak odgrywały, czy jakiś wpływ miały na to wydarzenia międzynarodowe. W przypadku Austrii nacisk sojuszników zachodnich, którzy redukując swoje siły okupacyjne w Austrii, zmusili również Stalina, zmusili również Związek Radziecki do redukcji. Ale ta redukcja była dość ciekawa, bo w 1946 roku z terenu Austrii wycofano trzecią i czwartą Armię Pancerną Gwardii, którą przerzucono koleją i drogą lądową przez Czechosłowację na terytorium niemieckiej strefy okupacyjnej. Choć tam część tych jednostek skadrowano bardzo głęboko, że tak powiem, jakby zmniejszono ich liczebność. Najszczęśliwszymi krajami, które nie zaznały obecności radzieckiej przez dłuższy czas, były Czechosłowacja i Bułgaria. Ponieważ w Czechosłowacji już w grudniu 1945 roku jednostki radzieckie zostały wycofane, ale musiały być wycofane, ponieważ bez wycofania jednostek radzieckich jednostki amerykańskie armii, no wcześniej generała Pattona, nie wycofałyby się z Pilzna i z całych zachodnich regionów Czech. Więc była to taka trochę transakcja wiązana. No, biorąc pod uwagę, że akurat czescy komuniści byli chyba najwierniejszymi sojusznikami Związku Radzieckiego, z sowieckim swazem powietrzne czasy, jak głosiło hasło, zresztą do lat 80. widniejące w bardzo wielu miejscach publicznych Czechosłowacji, oni nie obawiali się aż tak bardzo swojej nieobecności na tym terenie. Drugim krajem, tak, no wrócili w 68, ale z troszkę innych względów, bo tutaj, jak się wydaje, przeważały względy wojskowe, strategiczne względy wojskowe, nie tylko polityczne, a przynajmniej jeżeli chodzi o ten dłuższy, dłuższy pobyt.
Wrócili w 68, tak?
Natomiast drugim krajem, z którego wojska radzieckie się wycofały w 1947 roku, to była Bułgaria. Na mocy układu pokojowego z lutego 1947 roku, no tam nie powinny stacjonować żadne siły okupacyjne. No biorąc pod uwagę, że Bułgaria już w tym momencie była przez komunistów bułgarskich właściwie rządzona, rządzona, rządzona całkowicie. Biorąc pod uwagę jeszcze rusofilskie i sowietofilskie nastawienie znacznej części społeczeństwa bułgarskiego, no dokładnie, nie było aż takiej potrzeby, że tak powiem, by utrzymać tam duży kontyngent.
Cerkiew, ta sama wiara.
Nie utrzymywano również kontyngentu, co jest ciekawe, na terenie Jugosławii, która częściowo była przecież zajęta przez Armię Czerwoną, no wyzwolona spod okupacji niemieckiej przez Armię Czerwoną. Ale znowu tam Tito do roku 1947 był postrzegany jako wręcz taki najbardziej fanatyczny zwolennik Stalina, więc też się wydawało, że no, tych komunistów jugosłowiańskich nie trzeba wspierać, przynajmniej w celach wewnętrznych, żeby oni sobie doskonale radzili z opozycją, z ustaszami, z jakimiś siłami królewskimi i tak dalej, że tak powiem. Oni bezapelacyjnie w 1946 roku tę władzę zdobyli. Ważne było stacjonowanie wojsk radzieckich. Po pierwsze, tam, gdzie te reżimy były dość słabe, a więc na przykład w Polsce, a więc na przykład w Rumunii, a więc na przykład na Węgrzech. Ale w pewnym momencie to stacjonowanie...
Ale też musimy powiedzieć, że Rumuni i Węgrzy to sojusznicy Niemiec, tak?
Tak, to byli sojusznicy Niemiec i do roku 1947 obecność radziecka, tak samo jak w Bułgarii, wynikała z tego, że to były siły okupacyjne. I właściwie jedynymi siłami okupacyjnymi, mimo koalicyjnego charakteru Sojuszniczej Rady Kontroli, Były siły radzieckie. No, przypominam, że teoretycznie najwyższym zwierzchnikiem na terytorium Węgier była Sojusznicza Rada Kontroli na czele z, powiedzmy, że tak powiem, nie najlepiej zapisanym w annałach II wojny światowej marszałkiem Klimentem Woroszyłowem. Na terenie Rumunii Sojusznicza Rada Kontroli z marszałkiem Rodionem Malinowskim, na terenie Bułgarii Sojusznicza Rada Kontroli z marszałkiem Fiodorem Tołbuchinem. I to były tam w rękach tych komisji mieściła się ta najwyższa władza zwierzchnia do lutego 1947, do Układów Paryskich.
Wymieniłeś starych towarzyszy Stalina, którzy nie sprawdzili się w wojnie, natomiast sprawdzili się w zarządzaniu później, tak?
Ja wiem, czy oni się sprawdzili. Przyglądałem się dokumentacji tej przynajmniej części, która została udostępniona w obecnej Rosji. Okazuje się, że z każdą najdrobniejszą sprawą towarzysz Woroszyłow konsultował się z Moskwą. On praktycznie nie miał nic do powiedzenia. Że tak powiem, on już był traktowany trochę, że tak powiem, jako taka postać na bocznym torze, prawda, że tak powiem, taki symbol, ale raczej rewolucji, symbol wojny domowej. On nie miał wiele do powiedzenia w tym stalinowskim kierownictwie. To była taka swoista synekura. Tak samo w przypadku Malinowskiego i Tołbuchina, no to też była synekura, bo to byli no, dowódcy frontów, osoby, które no, zasłużyły się.
No tak, ale z drugiej strony im wojskowo nie za bardzo się powiodło, tak, bo nie odgrywali jednak tych pierwszych skrzypiec.
No, Malinowski, Tołbuchin, nie aż tak źle.
Tak, Malina tak, Rodion tak, no tak, no ale ale jednak dla nich było to taki poseł pełnomocny w Montevideo.
Tak, no ważniejszy był tutaj ambasador albo jakiś inny wysłannik Komitetu Centralnego. Oni, że tak powiem, tylko z tą swoją, że tak powiem, w tych swoich marszałkowskich mundurach, prawda, i że tak powiem, z taką, że tak powiem, godną i wielką posturą, no, że tak powiem, reprezentowali
Władzę wojskową?
no nie, że tak powiem, potęgę, no bo, że tak powiem, wyglądali rzeczywiście jako tacy wielcy, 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 dosłownie również gabarytowo dowódcy wojskowi.
Dobrze, jeżeli tak naprawdę dokładnie nie możemy ustalić. Nie, jeżeli nie możemy dokładnie <laughs> dokładnej ilości sił zbrojnych, tak?
Możemy ustalić.
Bo to jest płynne, bo to jednak wycofywanie.
Ale co ciekawe, w okresie późniejszym, że tak powiem, można, mimo że nie są dostępne, czy nie jest dostępnych wiele dokumentów radzieckich, z pojedynczych dokumentów ujawnionych radzieckich, a także z informacji, jak się okazuje, takich bardzo ogólnych, ale dość bliskich prawdy CIA ujawnionych od lat 90., można mniej więcej określić, jaka była liczebność.
To idźmy,
I wbrew pozorom nie była to taka wielka liczebność.
to idziemy od dołu.
W przypadku Bułgarii, no to praktycznie od lutego 1947 roku nie stacjonowały tam żadne. Tam obecność radziecka ograniczała się do doradców wojskowych, którzy Wojsko komunistycznej Bułgarii, że tak powiem, mieli budować na wzór radziecki.
Na Węgrzech?
Na Węgrzech to były dwie dywizje piechoty i dwie dywizje lotnicze, około 30 tysięcy żołnierzy.
W Rumunii?
W Rumunii to były też dwie dywizje zmechanizowane i dwie dywizje lotnicze. W momencie wycofywania w roku 1958, bo Rumuni mieli to szczęście, że w roku 1958 się kontyngent radziecki wycofał, tutaj wpłynęli jakoś na przywódca rumuński wówczas Georgiu Desz, który też był takim trochę nacjonalistą, komunistą rumuńskim, udało mu się to wywalczyć u Chruszczowa. To było 38 tysięcy, że tak powiem, żołnierzy, chyba nawet z osobami cywilnymi.
W Austrii?
W Austrii 39 tysięcy w roku 1955, kiedy wycofywano, i to akurat wiadomo, bo to wiadomo z raportu ówczesnego ministra obrony, marszałka Żukowa, przywróconego po śmierci Stalina do łask.
Czyli mamy trzy kraje około, czyli mamy trzy kraje około, to będzie razem 120 tysięcy,
A w Polsce 60 tysięcy. No i w Polsce te marne 60 tysięcy.
Czesi nic, Polska 60 i Niemcy wschodnie?
No jakieś 400, między 400 a 500 tysięcy. To naprawdę, do prawdy, to nie jest.
<laughs> O Niemcach wschodnich myślę, że porozmawiamy, bo już na samych bazie lotnisk można się człowiekowi zrobić słabo, co tam się działo. Natomiast wróćmy jeszcze tak, jeżeli to były jednostki, jak mówisz, że poza Niemcami właściwie nie za bardzo liczne, ale na pewno kadrowe, to czy one były zaopatrzone w najnowocześniejszą broń, czy dopiero później te lata 60., 70., to wszystko, co zaczęło się po 60 roku, po kryzysie kubańskim, ten taki wyścig już Układ Warszawski, NATO, pojęcie zblokowania, bo tutaj jeszcze mamy do czynienia z taką manufakturą, tak? My sobie siedzimy tutaj, właściwie to bardziej pilnujemy, żeby do domu nie wrócić, bo tam nie ma czego, tutaj pilnujemy władztwa, żeby obstalowały się nasze władze, a jednocześnie no, wygląda jak wygląda. Imprezujemy na gruzach III Rzeszy, natomiast za 15 lat, za 20 pojawią się już dwie duże siły. Układ Warszawski i NATO. Jeżeli w Układzie Warszawskim możemy, później porozmawiamy o broni, to czy na samym początku, czy te grupy między 45 a 56, one też były tak wypasione technicznie jak później?
Nie, tu rzeczywiście został zasygnalizowany bardzo ważny wątek. To zawsze były jednostki o najwyższych stanach, najlepiej zaopatrzone, a przykład Niemiec wschodnich, przykład Polski też pokazuje, że dowodzone przez najlepszych dowódców radzieckich. Rzeczywiście grupa wojsk radzieckich w Niemczech, czy te wojska okupacyjne w Niemczech, bo do 1954 roku tak się nazywał, to był creme de la creme armii radzieckiej, jeżeli chodzi o wojska lądowe, również świetnie wyposażone, jeżeli chodzi o lotnictwo, ale w przypadku Węgier, w przypadku Rumunii, w przypadku Austrii to także były jednostki, które Miały pełne stany, które były wyposażone w najnowszą broń i które mogły właściwie z miejsca wziąć udział w walkach. Więc już wówczas można powiedzieć, że były to jednostki takie dość elitarne. Najlepszym dowodem są chociażby pewne zdjęcia. W roku 1956, kiedy czołg T-54 wcale nie był, że tak powiem, już tak powszechnie używanym sprzętem w armii radzieckiej, bo on dopiero wchodził na wielką skalę na wyposażenie. Jednostki Armii Radzieckiej, które w Budapeszcie interweniowały, były uzbrojone oprócz czołgów T-34 już w czołgi T-54 i w czołgi JS-3.
Tam chyba powstańcy zdobyli jakiś czołg, 54 którąś, tak?
Tak, tak. I zdjęcia pokazują zarówno, że tak powiem, te maszerujące, stacjonujące, obsadzające jakieś ważne punkty, ale również zniszczone czołgi JS-3 czy właśnie T-50, czy T-54. A więc one już wówczas stanowiły, jednak ta linia była linią frontu, była linią starcia. Ciekawostką może być to, że na początku lat 50. przewidywano, że jednym z głównych miejsc starcia, oprócz oczywiście, że tak powiem, Niemiec, może być, czy zgadniesz, jaka granica? Gdzie miałaby się rozpocząć agresja sił imperialistycznych na pokojowy obóz socjalistyczny ze Związkiem Radzieckim na czele.
Kompletnie nie ma pomysłu.
Na granicy jugosłowiańsko-węgierskiej. Wojska jugosłowiańskie miały w tym momencie napaść na Węgry i posuwać się dalej w kierunku zarówno Czech, właściwie Moraw i Związku Radzieckiego. Oczywiście stwierdzano, że te siły są może zbyt słabe, ale będą one na pewno wsparte przez jednostki brytyjskie, a zwłaszcza przez jednostki amerykańskie.
Proszę Państwa, i tak pięknie przeszliśmy do geopolityki, bo następnym odcinkiem porozmawiamy sobie o projektowanej III wojnie światowej na równinach niemieckich. Ja już Państwa żegnam. Moim Państwa gościem był profesor doktor habilitowany Grzegorz Hryciuk, Uniwersytet Wrocławski.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.